Cześć. Gramy ostatni fragment, przynajmniej tak mi się wydaje, że ostatni tej misji. W tym materiale będę chciał wysadzić te pojazdy oraz zabić tego ostatniego oficera. Myślę, żeby wyczyścić tutaj wszystko, co się da, żeby w razie ewentualnych... Tak jest. Głowa już. Na samym starcie mamy bańkę. Oj.
Eh? Chi va là?
Jakim cudem on mnie nie widział? Boże! Masakra.
Attenzione!
Dobra, z tego co widzę to...
Meldung unnötig.
Z tego co widzę, to oni tutaj słabo kminią. Ale to lepiej dla mnie, prawda? Dobra, sabotujmy to lotnisko. I zaczynamy nasz rajd snajperski, oczywiście. Bania za banią leci. Dobra. O Jezu.
Jemand hat ihn getötet!
A i niepotrzebnie się dostałem sobie w tamtą stronę. Trzeba by sprawdzić, czy nie mamy tutaj kogoś jeszcze. Dobra.
Wachsam bleiben. Nanu?
Zobaczyłem, widzę jakiegoś delikwenta. Dobra, teraz powiedzcie mi, gdzie jest moja amunicja? Moja amunicja przeciwpancerna. Halo, przecież wziąłem sobie amunicję przeciwpancerną. I co się z nią stało? Wywarowała? No to nie jest fajne. No dobra, trudno. Jest to takiego.
Er muss hier
Czemu
Nur nicht unachtsam werden.
irgendwo sein.
chowali?
Keine Spur bisher.
Kehrt auf eure Posten zurück!
Dobra, lecimy dalej. Cisza i skupienie. Jeszcze się schował, skurwysyn.
Vorsicht!
No wystaw tą banię.
Feindlicher Schütze hat sich zurückgezogen!
Dobre. W tamto miejsce musiałbym trafić, tak?
Uuu. A nie, jeszcze jej nie wysadziłem chyba. No, dawaj. Nie. A, jest. W takim momencie to się skończyło. Coś, co mi się osobiście podoba, bo w dwójce wyglądała ta gra trochę inaczej. O wiele, wiele bardziej podoba mi się ta gra, w sensie dwójka. Jeszcze gdzieś tam jest jakiś... A jest, rzeczywiście. Czy jakaś ciężarówka mi została? 4 na 5. Gdzie jest ostatnia? Tutaj. Ja się pobawię chyba miną lądową. To nie ta mina? Tam jest. Dobra, na moje nieszczęście musiałem wyjść z cienia. Ale z tego co widzę, to już mi się udało tu wrócić.
Dobra, po cichu.
Er ist vielleicht.
Chciałem go, tak szczerze mówiąc, z noża rozwalić, ale chyba byłby za daleko, zdążyłby się odwrócić i mnie zauważyć, dlatego postanowiłem nie ryzykować. Dobra. Bardzo... Jakim prawem mnie zauważył? Halo? Jak?
Dobra, odwrócił się. Miałem szczęście. Dobra, tam było z tyłu czysto. Teraz trzeba podnieść ciało i schować je.
Wer ist da?
Cicho. Jeszcze burza jakaś idzie. Zobaczmy jeszcze. O, trochę obszedłem mój pierwotny cel. Dobra, ale może to dobrze. Było blisko, żeby mnie wykryli. Na całe szczęście w tej grze mają zrobione... W sumie pytanie, czy szczęście, czy to jest trochę takie wkurzające dla graczy. O, możecie mi to w komentarzu napisać, że ci wojskowi, oni przez chwil parę, nawet jeżeli cię zauważą, oni po prostu nie krzyczą, nie wydają żadnego głosu praktycznie z siebie, żeby jego koledzy mogli, żeby jego koledzy połapali się, że ty jesteś. Czyli nawet jeżeli jedna osoba cię zauważy, a nie ma w pobliżu jakiejś drugiej osoby, oczywiście mówię o wrogu teraz, to jeżeli w miarę szybko zabijesz tego wroga, to ślad po tobie zaginie. Więc osobiście twierdzę, że to jest spoko, bo jednak ma się jakąś chwilę na zareagowanie i ewentualnie ukrycie się poprzez zabicie wroga, a tak to średnio. Także komentujcie, w komentarzach byłbym zainteresowany tą odpowiedzią, co na ten temat myślicie. Dobra, teraz zajmijmy się grą. Jest tutaj coś, co można wybuchnąć.
O kurde, nie wiedziałem, że to ma taki zasięg wybuchu. Nie wierzę, nie żyję. Jaka patologia. O nie. Dobra. Zobaczymy, co tu się dzieje. Można wejść do wody? No nie, jaka szkoda, ej, nie można wejść do wody. Co, nie wiem, jak dla was. Dobra, dynamit mamy wciąż.
Uomini, mettersi al riparo! Fate attenzione! Visto qualcosa?
O kurde, nie trafiłem go, czy też widzieliście? Serce mi na chwilę zadrżało, bo byłaby lipa, gdyby mnie wykryli. O kurczę. Dzięki przeglądowi transportera generała zyskaliśmy sporo właściwych, wartościowych informacji, przepraszam. Główne zagrożenia to miny lądowe i prowizoryczne materiały wybuchowe oraz ogień karabinów skierowanych w newralgiczne punkty. Dopóki podróż będzie przebiegać znanymi, bezpiecznymi drogami, miny i materiały wybuchowe nie powinny jednak stanowić realnego zagrożenia. Po dokonaniu przeglądu postanowiliśmy wzmocnić słabe punkty pojazdu opancerzonymi maskownicami. Chronią nas one przed strzałami z broni palnej, choć pozostaje wciąż ryzyko uszkodzenia ich przez snajperów. Dzięki za info, stary. W każdym razie będziemy grali dalej. Oczywiście
Restate vigili!
w kolejnym odcinku.
Tam jest jakiś pojazd. Ciekawe. Będziemy się niestety żegnać w tym odcinku. Myślałem, że to będzie ostatni fragment tej misji, ale okazało się, że jednak nie. Może to i dobrze. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania oraz przede wszystkim chciałbym usłyszeć w komentarzu, co myślicie na temat tego, że wrogowie tak późno reagują i późno ostrzegają swoich towarzyszy. Ale w każdym razie chciałbym się z wami pożegnać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.